Dzień dobry, witajcie na kanale Samochody Graczyka. W dzisiejszym odcinku zobaczycie samochód marzeń. Samochód, który jest idealnym pojazdem na ten kanał. Łączy w sobie samochód terenowy, samochód wojskowy, samochód ciężarowy, jest starym gratem i jest do tego kamperem idealnym, żeby pojechać na rajd Stara. Serdecznie zapraszam, a chodźcie zobaczyć. Samochód, o którym Wam opowiem, jest chyba najbardziej znaną ciężarówką na polskim YouTubie. I oprócz tego, że jest genialną ciężarówką, jest samochodem pewnej grupy, która realizuje materiały z rajdów offroadowych. Ta grupa to oczywiście Terenwizja, a samochód należy do Patryka Piątka, gościa, który naprawdę wymarzył sobie niesamowite auto i robił wszystko, żeby zrealizować swój projekt. I powiem Wam, że mu się udało. Niesamowity wóz i niesamowita historia, ale o tym już opowie Wam sam Patryk.
Cześć, jestem Paweł Gołąb z Terenwizji, a to jest gaz sześć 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 tak naprawdę, bo to jest taki trochę pomiot piekielny. Miałem wcześniej Stara. Myślałem, że będę miał na zloty w Polsce polską ciężarówkę wojskową, bo jest fajna, klimatyczna, są do tego części, są to tanie samochody, bo tak naprawdę Stara dało się wtedy kupić za budżet pojechania na powiedzmy dwa rajdy przeprawowe. Tak. No i trafiłem najpierw na Stara dwa sześć sześć, ale jednak go nie kupiłem i finalnie skończyłem ze Starem siedemset czterdzieści cztery, który wydawał się takim optymalnym wyborem dla mnie, bo teoretycznie siedem cztery cztery jest super pojazdem, bo na przykład starsze Stary mają problemy z wałami napędowymi, czasami jakieś półosie potrafiły coś się dziać, a siedem cztery cztery ma już zachodni układ napędowy, bo ma mosty takie jak M A N osiemset trzydzieści sześć z przekładniami portalowymi, znaczy takimi jak planetarkami jak w autobusie, czyli że jest mały dyfer i jest przekładnia w kole, ma stały napęd na cztery koła z centralnym dyfrem i trzy blokady dyfrów, tak jak G-klasa, którą Graczyk uwielbia. Także ten siedem cztery cztery wydawał się taki idealny, ale w moich rękach Star był najbardziej awaryjnym autem, jakie w życiu miałem.
I co poszło nie tak?
Na przestrzeni pięciu tysięcy kilometrów miałem dwa silniki i cztery uszczelki pod głowicą, więc finalnie stwierdziłem, że mam tego po prostu dość i zauważyłem po zlotach taką tendencję, że ludzie, którzy jeżdżą Starami, mówią, że je się łatwo naprawia i często pod nimi leżą, a ludzie, którzy przyjeżdżają Ruskami na zloty, po prostu przyjeżdżają i wracają. I taka tendencja była, że na tych zlotach militarnych zawsze to, to ruskie gówno jeździło lepiej. Gaz mi się spodobał dlatego, że jest mały. Jak jeździłem Starem, to wszędzie, gdzie my jeździmy na co dzień w terenie, on się nie mieścił. Był problem taki, znaleźć teren na Stara. A gaz jest trochę jak duży bus. Taki duży sprinter to może być czasami nawet większy od tego gaza, bo on w rozstawie osi jest niewiele większy od pick-upa.
Jak się uprzesz, to pod Biedronkę pojedziesz.
Normalnie podjeżdżasz w miejsce parkingowe dla osobówek, bo dojeżdżasz tylnym kołem do krawężnika i zwis nad trawnik, on się mieści w miejscu parkingowym dla osobówek, więc nie ma w ogóle problemu. I teraz tak, radzieckie ciężarówki mają benzynowe V osiem, które są okrutnie słabe i żeby to fajnie jechało, znaczy w ogóle jechało, to mają bardzo duże przełożenie w mostach, bo jak Star ma tam most pięć coś czy sześć coś, to tu jest most osiem cztery. W oryginale tu było benzynowe V osiem cztery trzy litra o mocy stu dziesięciu koni mechanicznych i dwustu siedemdziesięciu newtonometrów.
Aktua- i kręcące się do trzech tysięcy obrotów. Skrzynia czterobiegowa, czwórka jeden do jednego. Aktualnie mamy tutaj silnik z B M W E sześćdziesiąt M pięćdziesiąt siedem, trzylitrowego turbodiesla o mocy trzystu pięćdziesięciu koni mechanicznych i siedmiuset pięćdziesięciu newtonometrów, połączony z oryginalną z B M W E sześćdziesiąt skrzynią biegów sześć H P dwadzieścia osiem Z F A, która ma nadbieg zero sześćdziesiąt coś, a dalej jest to połączone oczywiście wałem Ribbentrop-Mołotow, łączącym wasze skrzynię biegów z komunistycznym reduktorem. I w ten oto sposób ten pojazd, dzięki automatowi, który ma jeszcze większą rozpiętość przełożeń i w górę, i w dół, z jedynki jest mega silny, a na szóstym biegu przy stu na godzinę ma dwa tysiące obrotów, a jadąc siedemdziesiąt ma tysiąc dwieście i pali piętnaście litrów. Oryginał w benzynie palił pięćdziesiąt przy prędkości sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. V-Max jaki jest? Nie wiem, nie miałem jaj. Powiem wam szczerze, w okolicach tam stu trzydziestu na pustym totalnie terenie brakło nam odwagi, a realia są takie, że myślę, że sto pięćdziesiąt pewnie to pojedzie, ale ja nie będę tego próbował.
Patryk tak mocno się rozgadał, że najprawdopodobniej zapomnieliście, co on powiedział, więc ja wam przetłumaczę na polski. Jeżeli zimną wojnę wygrałby Zachód, to tak by wyglądały samochody w kraju satelickim, jakim byłby Z S R R, czyli miałoby silnik od B M ki, resztę od Ruska i by niesamowicie i tak trzeba żyć.
Przejdźmy do dalszych konkretnych parametrów, bo suche liczby to nie jest jeszcze to. Pierwszy bieg kończy nam się przy siedemdziesięciu na godzinę i osiągamy go w jedenaście sekund, a setkę w czternaście sekund. W związku z tym oryginalne ko-
Czyli poczekaj, poczekaj. Chcesz mi powiedzieć, że to trzytonowe pudło pięć i pół tony.
pięć i pół tony ma czternaście sekund do setki.
Czyli przyspiesza dokładnie tyle, co Cinquecento Sporting bądź Seicento Sporting.
No, w oryginale nie osiągało setki, osiągało dziewięćdziesiąt. I teraz są takie realia. Oryginalne koła tutaj były bardzo podobne do kół, jakie mamy na przykład w Starze Pszczółce, bo to jest felga osiemnastka, dwanaście kropka zero zero R osiemnaście. Aktualnie mamy tutaj już nie skręcaną krzywą wojskową felgę, która goni po całej drodze, tylko felgę bezdętkową dwadzieścia dwa i pół, czyli cywilizowaną, i oponę trzysta piętnaście na osiemdziesiąt na dwadzieścia dwa i pół. Ona jest dwa centymetry wyższa od oryginalnej opony z gaza, ale jej szerokość jest taka sama jak w oryginale, bo nie chciałem nadto nadwyrężać napędu i układu kierowniczego, bo nie mam już dwieście siedemdziesiąt newta, tylko siedemset pięćdziesiąt.
siedemset pięćdziesiąt newta.
Tak, siedemset pięćdziesiąt newta dostępnego od tysiąca ośmiuset obrotów.
Pokaż widzom, do czego służy ten pierścień.
Ten pierścień to nie jest żaden Mad Maxowy rzecz zaczepna czy coś, tylko to jest stopień do wsiadania. Do gaza się trochę wsiada jak do czołgu.
GAZ sześćdziesiąt sześć jest wrednym samochodem do wsiadania.
Jest niewygodny do wsiadania, ale jak już się w nim usiądzie, to pozycja jest taka dość płaska jak w osobówce i nie jest najgorzej, za to się bardzo źle wysiada. Z ciężarówek nie powinno się wysiadać tyłem do ciężarówki, bo można się wypierdolić, kręgosłup złamać, ale niestety z gaza się nie da inaczej niż tak, tu i w ten sposób. Każda inna metoda wysiadania nie istnieje, bo nie ma tu żadnych stopni. To jest pojazd stricte wojskowy. W ogóle wnętrze tego pojazdu jest takie, że to nie czujesz się, jakbyś jechał pojazdem drogowym, tylko stricte radzieckim sprzętem wojskowym. No jakby, jak, jak w B T R-ze.
W ogóle to jest ciekawe, no bo to jest ciężarówka radziecka z lat chyba sześćdziesiątych, tak dobrze pamiętam jeszcze, a już ma odchylaną kabinę, nie?
Tak.
Yy, ale dzisiaj tego nie będziemy robić, bo słuchajcie, jeżeli chcecie zobaczyć, jak ten gaz technicznie wygląda pod spodem, jak ta B M-eczka tam siedzi i wszystkie te rzeczy, to zapraszam po prostu na nasz kanał, na kanał Terenwizji, gdzie zrealizowaliśmy cały film, w którym od A do Z pokazaliśmy, jak ten samochód został zbudowany, a na końcu go wkleiliśmy, przewróciliśmy traktor, traktory w sumie były trzy i wszystko poszło nie tak, jak powinno, czyli taka klasyczna proza offroadu. Miało być fajnie, a siedzieliśmy i marznęliśmy do północy.
Patryk, tak jak wspomnieliśmy, ten samochód jest połączeniem twoich marzeń, czyli samochodu klasycznego, samochodu klasycznego, który jest ekonomiczny, pozwala ci podróżować, jest pewny, jeżeli chodzi o mechanikę,
Dlaczego, co i jak? Po pierwsze chciałem jakąś taką... Po pierwsze to nie jest mój samochód do podróżowania czy na co dzień, bo tego mam patrola i do niego mam zaufanie. Jak jadę gdzieś na drugi koniec Europy czy do Azji, to jadę patrolem, a gaz to jest zabawka stricte na zloty pojazdów militarnych w Polsce. Często jeżdżę na zloty, w których spędzam z tydzień. Nie chciałem tam jeździć patrolem, tylko chciałem jeździć autem, które się wtapia fajnie w tłum. Jednocześnie nie chciałem mieć małej terenówki, tylko chciałem jakiś pojazd, w którym przez ten tydzień będę mógł wygodnie mieszkać na takim zlocie, bo jeżeli jadę na zlot, gdzie moi koledzy mają czołgi i mogę sobie z nimi pojeździć i robię fajny film z tego zlotu, żeby potem widzom to przekazać, całą tą pasję do takiego ciężkiego sprzętu, to po prostu stwierdziłem, że dla mnie ciężarówka będzie idealna. Mam też prawo jazdy na ciężarówkę, mam doświadczenie w tym temacie, więc stwierdziłem, że chcę mieć ciężarówkę, która będzie służyła mi tylko i wyłącznie na zloty pojazdów militarnych w Polsce. To nie jest mój samochód do podróżowania, to nie jest żaden magiczny kamper na nie wiadomo co, to jest auto, żeby pojechać, wysiąść z niego, pojeździć czołgiem z kolegami, wieczorem napić się tam piwa, pójść spać, wziąć prysznic, jest kuchenka, jest ogrzewanie.
ale może być. Jest kuchenka, jest łóżko, jest prysznic.
Może. Na razie nie do końca mam do niego technicznie pełne zaufanie, bo to nadal jest projekt z wadami wieku dziecięcego, bo ja staram się wszystko, co jest techniczne, wykonane w sposób radziecki, z niego eliminować. Wsiadasz, kluczyk, drive i tyle. I nie trzeba dolewać oleju, nie trzeba sprawdzać luzów zaworowych, nawet rozrządu nie trzeba wymieniać, bo to jest B M W, to działa. I jakby, wiesz, pali piętnaście litrów, a nie pięćdziesiąt, nie? To jest to też takie realia, że jak jadę na drugi koniec Polski na zlot, no to jadę jak osobówką cenowo, nie?
Pokaż, kotku, co masz w środku.
Wejdziesz tędy?
Ja wejść to wejdę. A, pytanie, jak ja stąd wyjdę. Proszę Państwa, zobaczcie, jakie luksusy.
Jako że jest w warunkach rajdowych, to są puste szafki i trochę rozpierdziel. No ale
Nawet czteropalnikowa kuchenka, wielki zlewozmywak.
tak jak w domu. Lodówka. Tutaj mamy ogrzewanie też gazowe, a tam jest suche webasto z zewnątrz. I tutaj mamy łazienkę, kibelek z prysznicem. I to jest taki normalny kibelek kasetowy jak w kamperach.
Kurde, jak tu jest fajnie.
Ten kontener ma dwa trzydzieści pięć szerokości na cztery dwadzieścia długości i metr osiemdziesiąt wysokości.
Czyli śpicie w poprzek.
Tak, w poprzek. No to jest normalne, pełnowymiarowe łóżko i słuchajcie, ja tu spędziłem już kilka zlotów, bo to czy to Borne Sulinowo, czy Darłowo. I jak w Darłowie w zeszłym roku spadł deszcz, to dwadzieścia jeden osób imprezowało w tym gazie.
Na takiej małej przestrzeni?
No tu gdzie siedzisz były dwie osoby, tu w kuchni, wiesz, w kuchni zawsze paląca strefa, tu strefa niepaląca, tu ktoś sobie w kiblu usiadł, na łóżku cztery dziewczyny, tutaj były dwa krzesełka turystyczne, na stoliku dwie osoby, ktoś tutaj gdzieś się wpychał, znaczy ludzie wychodzili i wchodzili, wiadomo, pewnie tam było głównie piętnaście osób, a te dwadzieścia jeden to było tak maksymalnie, ale był taki moment, że walnął deszcz i wszyscy z obozowiska tu weszli, nie? Kupiłem tego gaza jako auto, które już jeździło na zloty i ono już było tym kamperem. Poprzedni właściciel urządził ten kontener i ja też chciałem kupić auto właśnie jeżdżące na zloty, a nie auto na zasadzie odebrane z wojska stojące w, gdzieś tam, wiesz, na placu, bo uznałem, że jeżdżący samochód jest w takim stanie, który nadaje się do eksploatacji, że można nim po prostu jeździć, a nie na, na dzień dobry wymienić wszystkie łożyska, węże i po prostu wszystko totalnie, nie? I ja jeszcze z oryginalną benzyną byłem właśnie w Darłowie, byłem na Master Trucku w Opolu i zrobiłem z tą benzyną z dwa tysiące kilometrów po Polsce i, i tak było lepiej, tak moim zdaniem, niż moje życie ze starym. Ja miałem strasznego pecha ze starym, bo znam dzisiaj dużo osób, które jeździ starami i nie ma z tym problemu. Nawet Szymon, który organizuje ten rajd, no jest za to super dużym przykładem. Ale znam też drugie tyle osób, które miało ze starem takiego samego pecha jak ja. Wiesz, ja przejechałem y, Amerykę z chłopakami starem dwa sześć sześć, y, całą drogę sześćdziesiąt sześć.
Mhm.
No i nie było dnia, żeby nie odpalać stara na pych czy coś, nie? To było tak, że ja po tej trasie starem przez Amerykę, ja wiem, że nadal nie chcę stara, nie? Totalnie. Wsiadasz w Ruska i on cię bije szmatą po twarzy. Mosty wytrzymają tą moc, która tu jest. Trzy razy większa niż w serii, nie?
Patryk, widzieliśmy wnętrze, widzieliśmy zewnętrze, a tak zachwalasz, pokaż jak to chodzi.
Trzeba się przejechać.
Pokaż w ogóle, czy to pali na widok Graczyka.
No to jedziemy. <laughs> No to jasne, że tak. Chcesz prowadzić?
Słuchaj, chciałbym się przejechać autem twoich marzeń i to już?
No.
Tak po prostu?
To jest samochód, do którego się wsiada jak do osobówki. Tym umiesz jeździć gratami, a to, to nie trzeba takich umiejętności.
Nie wiem, jaką ty widziałeś osobówkę, że się wsiada jak do osobówki.
No nie, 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 że wsiada, jeździ się, drive i jedzie.
Tak, ja z moją chorą nogą dam radę. Chyba. Ała!
Nie najgorzej, nogę wrzuć od razu na, na gaz i...
No to co? Palimy?
Hmm?
Myślisz, że on pali...
On pali na widok kogokolwiek.
Aha, czekaj, bo to jest...
To się normalnie wkłada, tak?
Immobilizera nie ma. Chodź bliżej jakoś, pokaż kontrolki albo coś. O, czekaj, ja to zrobię. Kontakt.
Już. A w ogóle otwórz, otwórz sobie lekko drzwi i zamknij.
Zobaczcie.
Zobacz, jak normalnie działają drzwi kierowcy po tylu latach. To jest osiemdziesiąty szósty rok. Teraz jest tak na wykrzyżu trochę, ale...
No tak, tak, ale to kliknięcie metaliczne, charakterystyczne dla radzieckich sprzętów, ale no fakt, no drzwi się zamykają na pewno lepiej niż w Uazie, a na pewno lepiej niż w Żuku.
Nie wiem, czy się fizycznie domknęły na drugi klik, wiesz?
Domknęły się. Tak, tak.
Domknęły się, dobra. Słuchaj, masz teraz napęd zapięty reduktor plus przedni most. Wajchy są oryginalne, tak jak w gazie. Tu masz rozpiskę oryginalną ruską. Pojazd nie ma aktualnie działającego C P K, jak go kupiłem, już nie miał. Tutaj masz wybierak z B M W E sześćdziesiąt, jeszcze podpisany ze złomu E sześćdziesiąt. To jest sześć H P dwadzieścia osiem Z F X. Noga na hamulec, bo ma normalnie czujnik naciśniętego hamulca. I klikasz drive, jak przesuniesz w lewo jest sport. I teraz, a to masz bieg, masz pokazany tak, masz
Mamy parking, temperaturę siedemdziesiąt pięć, to jest silnik, czy to jest płyn, tak?
silnik, o tak, silnik, o, to jest płyn chłodniczy, obok jest olej skrzyni, doładowanie i ładowanie woltomierz, obrotomierz.
Tu mamy obrotomierz, woltomierz.
Reszta nie działa.
Nie działa, ale piękne atrapy.
No, wiesz co, kiedy, kiedyś będą działać, bo chcę go doprowadzić do kultury, na razie chciałem, żeby jeździł.
Piękne atrapy, naprawdę. Bardzo mi się podoba połączenie tych, tej nowoczesności z tym ascetyzmem tego samochodu.
A, pamiętaj, że to jedzie szybciej niż hamuje, nie?
Jak każdy zmotany złom, no. <laughs> Widzę, że hamulec jest prosto z B M ki. Na gaz wóz reaguje wściekle.
Przycisk tu masz z boku.
Tu mamy przycisk, wybierak i już jedziemy.
Jak zjeżdżamy z górki, przesuń wybierak w lewo na sport i daj raz do przodu, do przodu raz i teraz masz manualną jedynkę.
Na minus.
Będzie mocniej hamował silnikiem, a jednocześnie będziesz miał tylko jedynkę, nie wbije wyższego biegu.
Teraz jedziemy na reduktorze. Eee, mamy który bieg?
Pierwszy manualnie.
Jedynkę. No i to auto pomimo olbrzymiej masy jakoś specjalnie się nie rozpędza, a bieg faktycznie jest trzymany przez skrzynię biegów.
Kręci.
No ale hamowanie jest y, takie jak w ruskim samochodzie.
Bębny.
Góra, musi jebać! Na razie nie cisnę, ale ten samochód jedzie tak lekko. Co zrobiłeś ze wspomaganiem kierownicy? Że kierownica jest dużo mniejsza, a tu naprawdę to wszystko tak lekko pracuje.
B M W ma pompę wspomagania pracującą na wyższym ciśnieniu niż gaz oryginale. Są z tym inne problemy, bo siłownik od wspomagania na moście już trochę ciśnienie puszcza, wiesz, cieknie. Trzeba dolewać płynu. Ale wspoma jest silniejsza niż w oryginale przez to.
Na razie... Tak, na razie jedziemy w dół, więc powiem wam, że nie jestem zbyt odważny, żeby sprawdzać, jak samochód przyspiesza w dół. Ale zaraz będziemy jechać pod górę i sprawdzimy.
Bo powiem ci, że pod górę wcale nie przyspiesza dużo mniej.
Ale jest bardziej y, sterowalny pod górę, nie?
A jak oceniasz tą pozycję za kierownicą w ciężarówce z nogami do przodu?
Nie, jest wygodnie. Już jak tu się wejdzie, to tu jest naprawdę wygodnie.
Najgorzej się wsiada.
Ale reakcja na gaz jest błyskawiczna. Po prostu naciskasz i już masz. Pojedziemy sobie tam może? <laughs> No jest twardo, fotel mógłby być amortyzowany. Siedzimy na kole, więc troszkę się podskakuje. Ale nie, no, ja nie sądziłem, że to tak przyspiesza.
Nikt nie sądził, stary, jak ja robiłem tego swapa, to nie spodziewałem się, że powstanie taki potwór. Ja myślałem, że on będzie jeździł może trochę lepiej e, cztery bary.
Ile mamy powietrza?
Ale przejedziesz spokojnie.
O, to będzie...
Ja myślałem, że on będzie jeździł tylko trochę lepiej, ale będzie się nie psuł i mało palił. A okazało się, że na dodatek jedzie okrutnie szybko.
Ja uwielbiam jeździć taśtasiem, więc ja tak nie za bardzo paluję.
Zobacz sobie na obrotomierz, jak małe masz obroty, jak jedziesz.
No powiem wam, że naprawdę reakcja na gaz jest natychmiastowa.
Gazu! Gazu! Jedź! Jedź!
No powiem, powiem wam, że jest petarda. Naprawdę jest moc. Mogło, mogłoby być trochę mniej powietrza w kołach, to by się dało nim kierować.
I bieżnika, więcej rzeczy, no.
Tak, ale lekkość w ogóle, dodajesz gazu i to się dzieje, nie? Reduktor yy, oryginalny, ale zestopniowany z tą, z tą mocą, no robi wszystko.
No. Dużo osób mówiło, że silnik z osobówki w ciężarówce sobie nie poradzi.
To...
Nie ma zgniuta z dołu i w ogóle. Ale spójrzcie na wykres silnika w radzieckiej ciężarówce. On też nie ma gniuta z dołu. Są silniki jak w autach osobowych. V osiem o pojemności cztery trzy, pięć i pół, potem sześć, siedem litrów, ale to są nadal silniki, które są przypominające silnik z amerykańskiej osobówki, z pick-upa, nie? To nie są silniki jakieś mega mocne, dlatego nowoczesny silnik, który ma tutaj no, siedemset pięćdziesiąt newtonów, a nie dwieście siedemdziesiąt, no z czym to do ludzi, nie? <laughs>
Ty, zajebisty jest.
Ja w ogóle jakby poziom jazdy tym pojazdem oceniam tak, jakbyś wsiadł w busa.
Tak.
No po prostu morda się cieszy.
Mamy z sześć dych już.
To, to w ogóle nie wiadomo kiedy. No, demon. To jak ten samochód jeździ, jak ten samochód przyspiesza, jak ten samochód wygląda i jaką spełnia funkcję, jest niesamowite. Powiedz, ile ten samochód kosztował ciebie i cały ten projekt?
No ponad stówę.
I polecasz?
No, dla takiego uśmiechu i fanu na zlotach, jaki teraz masz, jak widzisz, no wiesz, my nie przeliczamy pieniędzy na to, czy warto, czy nie warto, tylko na emocje, które zostają. Kupiłbyś go ode mnie? Chciałbyś?
Co mogę powiedzieć? Zbuduj se drugi. Dziękuję, nara.
<laughs> Co oddać? I tak mi się nie podoba.
Dobra, chodź, żartowałem!
<laughs>